Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam. Jak widzicie, świąteczna koszulka założona. Mogliście już tę koszulkę widzieć rok temu na kanale właśnie w okresie świątecznym, a to, co się dzieje w okresie świątecznym, to również Mistrzostwa Świata P D C w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, bo oczywiście turniej kończy się już po nowym roku. No i jak widzieliście w tytule, na miniaturce w tym roku też będzie typer i w tym odcinku właśnie chciałbym wam przedstawić, jak ten typer będzie się odbywał. Zapraszam. GoDarts Typer Mistrzostw Świata dwa tysiące dwadzieścia pięć, taki jest tytuł tego konkursu, bo tak jak rok temu z firmą GoDarts organizujemy właśnie tego typera i dzięki firmie GoDarts będziecie mieć do dyspozycji właśnie takie nagrody, o których zaraz wspomnę, może coś jeszcze od siebie dorzucę, ale o nagrodach wspomnimy sobie później. Swoją drogą też przypominam, bo dawno o tym nie mówiłem, kod Uwaga Rzucam na GoDarts jest cały czas aktualny, więc jeżeli będziecie robili zakupy, to tam w koszyku koniecznie Uwaga Rzucam wpiszcie. A my teraz przejdźmy do typera i na samym początku zacznę od zasad wzięcia udziału, żeby nikomu to nie umknęło przez całą resztę filmu, jak będę wam wyjaśniał, jak typować. Także bardzo ważne, że później nie było jakichś zdziwień czy też nieporozumień. Zasady wzięcia udziału i tutaj są dwie takie główne zasady. Po pierwsze oczywiście subskrypcja na tym kanale, więc tam na dole gdzieś macie przycisk subskrybuj, koniecznie trzeba go wcisnąć. A drugie to zostawienie komentarza dowolnej treści właśnie pod tym filmem, ponieważ będzie to tylko jeden taki stricte film dotyczący typowania, a za chwilę dowiecie się czemu, jak już przejdziemy do szczegółów. No właśnie, tytuł tego filmu to typer, jakiego jeszcze nie było, bo będzie to typer, mam nadzieję, poziom wyżej niż te typery, które były tu wcześniej, ponieważ ten typer będzie działał na stronie internetowej. Zostawię wam linka w opisie po zakończeniu premiery, godarts kropka p l slash typer i całe typowanie będzie się odbywało właśnie w tym miejscu. Parę dni przysiedziałem, żeby to wszystko ładnie zakodować. Mam nadzieję, że tam żadnych błędów nie będzie. Jeżeli coś by się działo, to koniecznie piszcie na uwaga rzucam małpa gmail kropka com, ale potestowałem, mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Także tym razem typujemy przez stronę internetową i żeby typować, musicie się zapisać. GoDarts kropka p l slash typer slash rejestracja P H P, jeżeli byście chcieli, ale jak wejdziecie na stronę główną, kliknijcie typuj, albo tam jest taki napis, że trzeba się zapisać, kliknij tutaj. Będziecie mieli okienko rejestracji i w tym okienku trzeba wpisać nazwę, która będzie widoczna dla wszystkich jako podsumowanie wyników. Oprócz tego adres e-mail, który będzie potrzebny, żeby się skontaktować z zwycięzcami. Kolejna rzecz to nick na YouTubie, właśnie po to, żeby zweryfikować, czy zostawiliście na pewno komentarz. Oraz czwarta rzecz, kod. Jest to kod dostępu, musi mieć bodajże od sześciu do dwunastu znaków, także wpiszcie jakiś tam kod, którym będziecie się autentykować.
czyli dzięki któremu będzie wiadomo, że rzeczywiście to wy typujecie z tego swojego konta. Nie do końca chcę to nazywać hasłem, bo to nie jest logowanie, aczkolwiek działa to na podobnej zasadzie, jeżeli chodzi o przechowywanie danych, a mianowicie ten kod jest zahaszowany, więc pilnujcie dobrze tego kodu, bo jeżeli go utracicie, jeżeli go zapomnicie, to ja, czy też administratorzy strony nie będą mieli możliwości go przywrócić. Także koniecznie zapiszcie sobie albo w przeglądarce, albo gdzieś tam na kartce, żeby ten kod wam na pewno nie umknął, bo jeszcze raz powtórzę, nie będzie możliwości jego przywrócenia. Także niestety, jeżeli tak by się stało, musielibyście zacząć typować już od pewnego momentu. Typowania będzie dużo, ponieważ będziemy typować każdy dzień meczowy, a tych dni będzie szesnaście. Także szesnaście razy będziemy typować. Każdy dzień, tak jak wspomniałem, to będzie jedna kolejka typowania, więc tego typowania będzie dużo. Taka sugestia z mojej strony, możecie sobie gdzieś tam w komputerze zapisać w pasku, w pasku skrótów, żeby wam się wyświetlało, żebyście nie zapomnieli, no bo żeby wziąć udział tak w całości typera, to trzeba będzie szesnaście razy co najmniej na tę stronę wejść. No właśnie, wspomniałem o fazach, typujemy każdy dzień meczowy, to już wspomniałem. Listę faz możecie sobie zobaczyć tam pod specjalnym kafelkiem fazy, no i tam macie rozpiskę, że ta faza jest tego dnia, tak jak wspomniałem, są to dni meczowe i macie też koniec terminu typowania, jest to tam tuż przed rozpoczęciem meczów, czyli albo godzina dwudziesta w Polsce, albo trzynasta trzydzieści. Wszystkie te daty możecie sobie zobaczyć. A rozpoczęcie typowania to jest po prostu koniec poprzedniej fazy, czyli jeżeli zaczynamy pierwsze mecze w niedzielę piętnastego grudnia o godzinie dziewiętnastej, no to wtedy kończy się typowanie pierwszej fazy, a rozpoczyna typowanie kolejnych. Jeżeli chodzi o punkty, które można za kolejne mecze dostać, to również w tej zakładce fazy, jak sobie zjedziecie niżej, to macie wyszczególnione wszystkie mecze oraz punkty, które można zebrać. Standardowo punktacja oczywiście rośnie z każdą rundą, aczkolwiek tutaj dodałem też taki e, takie coś, że niektóre mecze będą bonusowe, czyli będą miały trochę więcej punktów niż pozostałe. Oczywiście chociażby mecz Krzysztofa Ratajskiego też będzie w takiej puli, więc za ten mecz będziecie mogli dostać więcej punktów niż w pozostałych. Oczywiście punktowanie standardowo, czyli zero punktów za niepoprawny typ, określona ilość punktów w zależności od meczu i rundy za trafienie zwycięzcy oraz oczywiście większa ilość punktów za trafienie dodatkowego wyniku. Oprócz wyników meczów, tak samo jak to lubię robić, będą różne typy dodatkowe i tych typów dodatkowych będzie tym razem więcej, bo jako że mamy na stronie, to możemy sobie tam wybrać. To będzie nie, nie że będziecie pisać, tylko właśnie, żeby wszystko było fajnie i też wygodnie dla Was, to będzie to lista rozwijana, czyli na przykład jeżeli będziemy grać do trzech, to będzie zero trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, trzy, zero, trzy, jeden, trzy, dwa, czyli będziecie mieli po prostu do wyboru. Jeżeli trzeba będzie typować średnie, to będą to zakresy również z listy rozwijanej. Myślę, że sobie wszystko zobaczycie, ale informuję Was, że tych typów dodatkowych będzie tym razem więcej niż ostatnio. Ostatnio był jeden typ dodatkowy na taką całą rundę, która zawiera kilka dni. Tutaj będzie tego o wiele więcej, więc mam nadzieję, że też lepiej się będziecie bawić i trochę więcej tej zmienności w całym typerze będzie. Trochę już kwestii typowania powiedziałem, ale jeszcze kończąc, to oczywiście przechodzimy sobie do zakładki Typuj. Tam trzeba wpisać swoją nazwę oraz kod. Ten, o którym się tak rozgadałem, że nie będzie można go przywrócić. Wpisujecie nazwę, kod, wtedy was przenosi do strony typowania. Jeżeli nie typowaliście jeszcze w danej kolejce, no to będziecie mieli typy do wpisania. Tutaj ważna informacja, żeby wytypować daną fazę, trzeba wpisać wszystkie typy. Także w każdym, w każdej tej liście rozwijanej musicie mieć coś wybrane. No i jak już wybierzecie swoje typy, klikacie zapisz i to wszystko. Będziecie mieli napis, że typy zostały zapisane i za chwilę Was przekieruję do strony głównej. Oczywiście każdy może typować daną fazę tylko raz i trzeba wysłać typy do momentu zakończenia fazy, więc jeżeli wejdziecie tam za jeden do, do czasu zakończenia typowania, wyklikacie wszystko, ale klikniecie już na przykład po tej godzinie dziewiętnastej w niedzielę powiedzmy, to takie typy niestety już nie zostaną przyjęte, także klasycznie proszę Was, żebyście pilnowali terminów, bo tak jak w tamtym roku na YouTubie, jak, była, jak było tam sekundowe poślizgnięcie, to nawet nie byłem w stanie tego wyłapać, tak tutaj system Was po prostu nie przepuści. Pierwsza faza jest już dostępna, także możecie wchodzić na tę stronę, rejestrować się, czy też zakładać swojego użytkownika i już możecie typować tę pierwszą fazę. I w pierwszej fazie typy dodatkowe dotyczą typów całego turnieju, czyli na przykład kto zostanie mistrzem świata i tam macie wymienioną pierwszą trzydziestkę dwójkę oraz punkt ktoś spoza trzydziestki dwójki, tam zapisałem O O M, czyli Order of Merit. Pierwsze trzydzieści dwa lub ktoś spoza i te, te pierwsze pytania dodatkowe oczywiście, biorąc pod uwagę, że mm, zakładają cały turniej, no to mają więcej punktów niż te typy, które będą później, te typy dodatkowe, więc spokojnie, to, że tam jest tyle punktów, to nie znaczy, że w kolejnych typach dodatkowych też tyle punktów będzie. Oczywiście te typy z pierwszej fazy rozstrzygną się dopiero po zakończeniu turnieju. Na stronie macie też zakładkę wyniki i tam oczywiście możecie zobaczyć, kto ile punktów zdobył. I tutaj ważna informacja, u góry macie datę aktualizacji, no bo tutaj będę musiał wpisywać ręcznie wyniki, które będą po prostu podczas kolejnych meczów, także sprawdźcie koniecznie, kiedy jest data aktualizacji, bo po prostu może być na przykład przed jakimś meczem i coś mogło nie zostać wliczone, także zwracam Wam uwagę na to, że data aktualizacji jest tutaj obowiązująca. Ja się będę starał, żeby przed każdą taką sesją wrzut, Aktualizować te typy, żeby było na bieżąco, czyli jeżeli się rozpocznie już dana sesja, to możemy przyjąć, że wszystkie punkty z poprzednich sesji są już dodane. Co jest ciekawe i co, co mi się tak podoba, to że po kliknięciu w danego użytkownika możecie zobaczyć, jak ten użytkownik typował. Oczywiście, jeżeli dany mecz nie został jeszcze rozstrzygnięty, to takie typy są zamazane, to będziecie widzieć takie iksiki, czyli będziecie wiedzieć, że wytypował, ale nie będziecie wiedzieć co, a kiedy typ zostanie już rozwiązany, czyli na przykład tam w środę będziecie mogli zobaczyć typy, które były we wtorek, poniedziałek i niedzielę, także będziecie mogli też podglądać siebie nawzajem, kto jak typował po nazwie użytkownika oczywiście, ale myślę, że to jest coś takiego fajnego, co też jakąś tam dodatkową atrakcją dla niektórych będzie. Jeżeli chodzi jeszcze o całą tabelę wyników, no to kolumna P K T, czyli punkty, no to liczba wszystkich punktów, P D, to znaczy punkty dodatkowe, czyli punkty w tych dodatkowych pytaniach i D W to liczba wytypowanych dokładnych wyników. Jeżeli chodzi o wyłonienie zwycięzców, to wygrywają trzy osoby, które będą mieć najwięcej punktów na koniec typera, a do wygrania są chociażby za pierwsze miejsce lotki z autografem Chrisa Dobeja oraz wybrany przez organizatora zestaw szaftów i piórek Q-Soul Tero A K plus cztery siedem, to jest miejsce pierwsze. Miejsce drugie to opona na tarczę Targeta plus voucher pięćdziesiąt złotych do GoDarts, a miejsce trzecie lotki Winmau Maverick dwadzieścia pięć gramów. Oczywiście nagrody też macie zamieszczone na stronie. Na tę chwilę wartość nagród to ponad osiemset złotych, ale jak to zapisałem, organizator zastrzega sobie prawo, czy też organizator przewiduje możliwość zwiększenia tej puli podczas trwania konkursu, więc na tę chwilę tak wyglądają nagrody. Trzy pierwsze miejsca, a jeżeli byłby remis punktowy, to od razu powiem, że w dalszej kolejności brana jest pod uwagę liczba punktów dodatkowych, potem liczba dokładnych wyników, a jeżeli tu dalej byłby remis, to już coś, co nie jest w tabeli ujęte, ale to będziemy sobie ewentualnie na koniec mówić, czyli liczba punktów dodatkowych fazy pierwszej, czyli te dotyczące wszystkich, całego turnieju, całych mistrzostw świata i ilość poprawnych wytypowanych meczy, ale myślę, że pierwsze dwa elementy, czyli po prostu ilość punktów jako numer jeden, potem ilość punktów dodatkowych i ilość dokładnych wyników będzie wystarczająca. Tych typów będzie tutaj naprawdę dużo, będzie dużo zabawy, będzie dużo zmienności, coś podejrzewam, także myślę, że wszyscy będziemy się dobrze bawić. No i to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące typera. Jeszcze raz dziękujemy firmie GoDarts za to, że udostępniła nagrody oraz przestrzeń dyskową, żebym mógł takiego typera napisać. Mam nadzieję, że taka forma typera Wam się spodoba oraz cały jego przebieg, że będzie właśnie takich trochę zawiłości, czyli tam mecze bonusowe, te typy dodatkowe. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Sporo osób mnie pytało, właśnie dodając, że w tamtym roku fajnie ten typer wyszedł, fajna zabawa była, fajny dodatek do tych mistrzostw świata i czy w tym roku też będzie? No i to, ten film jest odpowiedzią na to pytanie. Tak, typer będzie i właśnie w tym momencie go zaczynamy. Możecie wchodzić, podawać swoje typy. No i życzę, życzę, ale mi się język dzisiaj plącze na tym filmie, życzę wszystkim powodzenia.
I udanych typów. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zostawiajcie w komentarzu i przypominam, żeby wziąć udział w ogóle w typerze, to trzeba zostawić komentarz dowolnej treści pod tym filmem. Będzie mi też miło, jeżeli udostępnicie, bo nie ukrywam, trochę się napracowałem nad tym typerem, ale to oczywiście opcjonalnie. Dzięki bardzo i do usłyszenia.